U pani taka pasja, żeby w drifcie brać udział.
Pasja do motoryzacji była od zawsze. Zawsze kochałam samochody, zawsze jeździłam samochodem, jak tylko mogłam. Startowałam wcześniej w K J S-ach, ale nadużywałam hamulec ręczny, więc e, niestety dostawałam za to po głowie od mojego, mojego pilota. A okazało się, że to jest dyscyplina sportowa, więc nawet się nie wahałam, kupiłam auto, auto tylnionapędowe i od razu zaczęłam zabawę z driftem.
Rozumiem. A proszę mi powiedzieć, jakieś sukcesy większe yy, osiągnęła już pani w tym sporcie?
E, tak, uważam, że ogromnym sukcesem jest licencja profi e, S D C, Super Drift Series. To jest, uważam, bardzo do, dobre osiągnięcie, zwłaszcza że tutaj naprawdę mamy świetnych zawodników, jeżeli chodzi o, o drift profesjonalny. E, poza tym, no, na razie jeszcze na podium nie stanęłam, ale to jest wszystko przede mną.
Mamy nadzieję. A proszę mi jeszcze powiedzieć, jak y, wiele dziewczyn, kobiet y, bierze udział w tego typu zawodach?
Jestem jedyna, więc <laughs> niestety, niestety bardzo mało, co ubolewam ogromnie i chętnie, serdecznie zapraszam i zachęcam dziewczyny do jeżdżenia w drifcie.